Witam Was bardzo serdecznie, drodzy widzowie. Tak jak już jesteście na kanale jakiś czas, to wiecie o tym, że ścieżka wojownika to jest ta ścieżka, która faktycznie prowadzi nas do pełnego, świadomego i szczęśliwego życia. No ale tak naprawdę to są takie górnolotne hasła, gdzie mało kto zdaje sobie sprawę, o co tak naprawdę gra się toczy. Pomimo iż powtarzamy to wielokrotnie, gdzieś to tam umyka, więc warto byłoby zastanowić się nad celami wojownika. Jakie on ma cele, co on chce osiągnąć i dlaczego chce to zrobić. Takie rozważania są niezmiernie istotne, aby co jakiś czas je sobie w pełni uświadomić i wyciągnąć na wierzch. No więc tutaj będzie dalsza część nagrywki z innej odsłony, ponieważ teraz bateria mi pada. No, tak to się dzieje. Muszę wziąć to na wojowniczą klatę, no i nagrać, jak naładuję baterię. No i witam, witam Was bardzo soczyście i serdecznie i ciepło. Już wcale nie jest tak ciepło, ale w sercu jest ten żar. <laughs> No właśnie, chcę Wam opowiedzieć o ścieżce wojownika i o celu, jaki ma wojownik, no i w ogóle wojownicy. Oczywiście będę tutaj mówił w tym materiale o wojownikach z grupy Naguala Juliana. Momencik, sprawdzimy, czy kamera jest czysta. A, jest trochę mgliście. Jakość może być wtedy gorsza, ale nie ma znaczenia, liczy się przekaz, więc zaczynamy. Gimbalowa odsłona zawsze jest ciekawa. Wymaga ode mnie skupienia zarówno na filmowaniu, jak i na chodzeniu, żebym tu nie wpadł w jakieś dziwne chaszcze. Ale do rzeczy. Ścieżka wojownika. Co to za ścieżka w ogóle? O co chodzi z tą walką? Czy trzeba w ogóle być wojownikiem? Okazuje się, że tak.
Że aby nasze życie było szczęśliwe, to trzeba o to zawalczyć. Trzeba po prostu podjąć się wysiłku, trudu, działań, ponieważ jak się okazuje, nic samo się nie zrobi. Zapewne wielokrotnie słyszeliście to hasło na kanale. Razem z Chris często o tym wspominamy, że nikt za was życia nie przeżyje, nikt za was nie umrze. No i to jest w sumie kolejny aspekt tutaj, jeśli chodzi o ścieżkę wojownika naszej grupy. Ponieważ żeby żyć, trzeba zawalczyć o to, aby być świadomym. I to mam na myśli tutaj pełnię świadomości, a więc zrozumienie otaczającej cię rzeczywistości, jak i zrozumienie przede wszystkim samego siebie. Ponieważ poprzez zrozumienie samych siebie rozumiemy otaczającą nas rzeczywistość. I do tego służą wszystkie zabiegi, wszystkie praktyki i wszystkie działania wojownika do tego zmierzają. No i jeżeli zdarzy się, że staniemy się tymi wojownikami, zawalczymy i upolujemy wygraną, jaką jest zrozumienie natury rzeczywistości, czyli wejdziemy w tak zwane widzenie, to wówczas jest drugi aspekt tej całej ścieżki, mianowicie taki, że trzeba być wojownikiem, aby utrzymać wiedzę, którą się posiadło. Bez tego nie ma żadnej możliwości, aby prowadzić dalej normalne życie, takie wiecie, które kontrolujemy, ponieważ nie udźwignie się tego, czego się dowiedziało. Trzeba być wojownikiem, trzeba zawalczyć o to, aby to utrzymywać i żyć tą prawdą. No i dobra, ale jest kolejny aspekt tego całego wojowniczego przedsięwzięcia. Głównym celem wojownika, mówię teraz o celach, najważniejszym celu jest poszerzanie swojej percepcji. Poszerzanie jej do granic nieskończoności, można powiedzieć, ponieważ ta przygoda z poszerzaniem świadomości nie ma końca. Wojownik nie spoczywa sobie na laurach, jak już osiągnie pewien etap, tylko po prostu ciśnie dalej.
No, to tak jakby wziąć takiego AI-a i on ma, wiecie, zasób wiedzy, jakieś określone dane, ale on nie chce spoczywać na tych danych, on po prostu ciśnie dalej. Rozwija te dane, tworzy kolejne rzeczy i tak dalej, i tak dalej. I to idzie w nieskończoność. I z wojownikiem jest tak samo. Nie ma tutaj żadnego zatrzymania. Nie ma sytuacji, w której wojownik powie: dobra, odpoczywam, już mam dosyć, kończę z tym. <laughs> Właśnie dlatego, że jest wojownikiem, walczy cały czas. Walczy, ponieważ właśnie to samo nie przychodzi. A jeżeli przychodzi, to ta świadomość odchodzi, więc tak naprawdę musi walczyć, żeby utrzymać tę świadomość i tę wiedzę, którą posiadł. No i teraz celem, oprócz tego, że ta percepcja, te poszerzanie tej percepcji, celem jest przetrwanie świadomości po śmierci. To jest taki abstrakcyjny cel, no ponieważ jak to jest? Przeżyć swoją śmierć? Kurde, o co chodzi w ogóle, nie? Tutaj mam dla was takie ćwiczonko. Jak myślicie? Napiszcie mi w komentarzu. Bardzo chętnie poczytam wszystkie wasze komentarze i pomysły na ten temat, a mianowicie, jak myślicie? Co wojownik będzie robił, jak już przeżyje tę fizyczną śmierć? Co on tam właściwie zamierza kombinować? No bo wiecie, no, umiera fizycznie, tak? No i co dalej? Co on będzie robił? Plażował sobie dalej? Czy będzie jakieś miał wieczne wakacje? Może, nie wiem, odwiedzi sobie jakiś fajny kurort? Poza ciałem już, nie? No i co tam będzie on właściwie robił? Będzie sobie wojował dalej w tych niefizycznych światach? Co tam właściwie, wiecie, dajcie upust swojej wyobraźni. Co myślicie, co będzie? Ponieważ wiecie, no jest to celem przeżyć śmierć, ale co dalej? No przeżyłem, no i co dalej? To jest bardzo istotne, aby zadawać sobie te pytania, no i doszukiwać się, co ci wojownicy, którzy już odeszli z tego świata, co oni robią? No bo jeżeli przeżyli swoją śmierć, no to co dalej? Tak, no ale, czyli mamy tak, poszerzanie percepcji na maksa, przeżycie śmierci fizycznej. Ten cel tutaj w tej fizycznej rzeczywistości dotyczący tej śmierci jest kluczowy, ponieważ jak się okazuje, To właśnie największa siła napędowa, która zmusza nas do działania. A jak wiemy, wojownik musi działać. On cały czas musi być w ruchu, musi być aktywny, a pole walki to jest jego najlepszy stan. On musi po prostu cały czas wojować. I teraz jak on nie ma tych wyzwań, nie ma tych sytuacji, w których może się wykazywać jako wojownik, to on się robi rozlazły. To on zaczyna wchodzić w życie takie ziemskie typowo, staje się zwykłym człowiekiem i po prostu zaczyna lecieć na nieświadomce. No bo jak wiemy, jak ktoś się przyzwyczaja do takich luksusów, wiecie, no to zrobi się sflaczały i ostatecznie wyhamowuje z całej tej ścieżki, no i przegrywa. My mówimy, że każdy, kto żyje, ma szansę zawalczyć, ma szansę podjąć się trudu i zawalczyć o siebie, o swoją świadomość, o swoje życie. Jest to prawdą, ale ktoś, kto jest zmotywowany tak na 100%, właśnie mając na uwadze nieuchronną śmierć, to jest dopiero coś. To jest ktoś, kto już działa na tym poziomie właśnie, o który nam chodzi. Tak jak zawsze tłumaczymy. Pomyślcie sobie, zróbcie takie ćwiczenia, wiecie, mentalne nawet. Pomyślcie sobie, że no jutro ma was nie być, naprawdę jutro. Już nie mówię, że za 5 minut, ale jutro. Czy ja bym ten film nagrywał dla was? Tak. Z całą pewnością bym nagrywał, ponieważ ta informacja jest tak istotna, tak ważna, że zrobię wszystko, żeby w ogóle ją wgrać i już zaplanować na kolejny dzień. Właśnie dlatego. I trzeba wiedzieć właśnie o takich rzeczach, dzięki czemu no, te nasze działania no, mają tak naprawdę największą wartość. I teraz niektórzy ludzie zastanawiają się, co jest celem w ogóle życia. No, żyjemy, ale po co? Po co żyjemy? A nikt nie zadawał sobie w ogóle pytania, czy w ogóle musi być jakiś cel? Widzę, że jest teraz bardzo ciemno, jestem w lesie, ale będziecie słyszeć mój głos i będzie w porządku. Zaraz wyjdę na jakąś bardziej odsłoniętą tutaj miejscówkę. Chyba że zabłądzę. Jest szansa. Troszkę się skupiłem na gadaniu.
Przyznaję. Okej. No w każdym razie człowiek zadaje sobie umysłowe pytania i szuka umysłowych odpowiedzi. Wojownik to jest ktoś, kto ogólnie oprócz tego, że w tych fizycznych rzeczach się odnajduje, to on też się odnajduje i szuka abstrakcji. I to jest coś, co jest niewytłumaczalne, niewyjaśnione, nieopisywalne. I wojownicy mają z tym kontakt. To jest naprawdę bardzo, bardzo istotne, ponieważ właśnie, jak już kiedyś wspominałem, jest ważne to, aby właśnie wychodzić poza umysł. Niektórzy właśnie ludzie chcą, aby im opowiadać różne historie, aby ich tam natchnęło coś, aby, wiecie, sami mogli czegoś tam dokonać. I sprawa jest tego typu, że o cholender, że nie da się o tym opowiedzieć. Tak jak nie da się opowiedzieć tego, co teraz czułem, gdy się nadziałem na te kolce. O cholera, ja pierdzielę. Ale ogień, dobra, wyszedłem w szczere pole, dobra, idę polem, ale przynajmniej mnie widać. Jest cholernie ciemno i mglisto, ale dałem radę. Chyba sobie podarłem kurtkę. A czego to się nie robi, żeby nagrać dobry materiał? Myślę, że to docenicie, a kto wie, może nawet postawicie kawkę. Dobra, ręka przemarza. Biorę drugą. Dobra. Ciąg dalszy moich tutaj opowieści, ważnych treści. No więc, jeśli chodzi o opowiadanie komuś o doświadczeniach, które wykraczają poza umysł, no to, jak już powiedziałem, jest to z góry skazane na porażkę. Nie da się tego opowiedzieć. I ścieżka wojownika właśnie dlatego jest ścieżką wojownika, ponieważ jest to ścieżka bardzo samotna. My jesteśmy na niej sami. Nie jesteśmy w stanie nikomu opowiedzieć tego, co doświadczyliśmy. Ten ktoś nie jest w stanie przeżyć tego, co my przeżyliśmy. Oczywiście są doświadczenia, które możemy przeżywać wspólnie, jednak i tak nasza percepcja to jest nasza percepcja. Każdy ma własną. Mimo iż doświadczamy rzekomo tych samych rzeczy, no to jednak to jest jednak nasze doświadczenie, a nie czyjeś. Wyjątkiem są oczywiście podwójne istoty, jak na przykład Noble i Chris.
No, które łączą się, że tak powiem, w doświadczeniu w jedną percepcję i wtedy widzą dokładnie to samo. Ale na ogół, jak się działa z perspektywy ego, doświadczenia, czyli takiego ludzkiego, nie ma możliwości, żeby ktoś inny doświadczał tego, co my. No właśnie, jak już powiedziałem, jest to ścieżka bardzo, bardzo samotna. I aby udźwignąć tę kolosalną, nieskończoną samotność, trzeba być wojownikiem. Trzeba mieć fundamenty do tego, żeby zawalczyć o to, aby nie popaść w tę stronę, wiecie, takiej, no, mega depresji. Takiej strony, gdzie nie chce nam się już działać. No po prostu w stronę tak zwanej śmierci. Właśnie, ponieważ to już jest śmierć dla wojownika, kiedy on już się zatrzymuje i zatraca. I to, nad czym wszystkim pracował, po prostu pęka jak bańka mydlana. Tak to właśnie wygląda, słuchajcie. I teraz, czy chcecie być wojownikami? Zadajcie sobie pytanie. Ponieważ wyobraźcie sobie, sytuacja wygląda tak, że każdy, kto wchodzi na ścieżkę wojownika, gdyby miał o niej pojęcie, mógłby od razu się wycofać. Ha, dobre, nie? Ponieważ po prostu, wiecie, no, my chcemy tych ziemskich takich fajnych rzeczy, nie? Chcemy takie te luksusy mieć, tu pieniądze, tu tam jakiś partner, tu coś fajnego, no, jakiś domek, coś tu fajnie jest, pięknie. Chcę mieć dobre życie, wiecie, w ciepełku, wszędzie. Gdzie ja tam będę walczył, się starał, ja chcę po prostu mieć spokój, a nie tam jeszcze muszę coś robić. A tutaj nagle jakieś praktyki, muszę całe życie rekapitulować, no przecież to jest obłęd jakiś. Celibaty? Kurde, to nie dla mnie, chcę korzystać z życia, nie? I właśnie to jest taki paradoks, ponieważ właśnie ktoś myśląc w ten sposób, taki typowo ludzki, no to kompletnie nie wie, co traci. Ale gdyby miał chociaż świadomość tego, z czym wiąże się ta wiedza i życie wojownika, no to z jednej strony mogłoby to go pochłonąć, że chciałby, ale jeżeli ta ziemska część w nim przeważa, spieprzałby jak cholera. I to naprawdę by spieprzał. I dlatego też między innymi ludzie jakby omijają szerokim łukiem całe czarownictwo. Dlatego, że oni podświadomie wiedzą mniej więcej, z czym się to wiąże.
I to już po prostu ich tak odpycha, niczym taka magnetyczna siła, niewidzialna. Oni nie wiedzą, co się dzieje, ale po prostu tak to działa. I naprawdę tylko wybrane jednostki są w stanie zacząć to robić tak jak trzeba. Większość się oszukuje całe życie, nic z tego nie będzie, chociaż trochę im się poprawi jakość życia, wiadomo, ale nie dojdą do tego, o co chodzi, do tego rdzenia tego całego wojownictwa. No dobra, jest bardzo ciemno, jest bardzo zimno, ale ja idę jeszcze dalej nagrywać dla was. Być może zrobię jakąś stop klatkę tutaj. Tak, zrobię stop klatkę i założę rękawiczki. Będzie ciekawie. Także do zobaczenia za chwilę. Okej. Jestem z powrotem. Jak się okazuje, w rękawiczkach nie idzie nacisnąć play ponownie. Ale dobra. Zobaczcie, jak fajnie tam oświetlone jest. No, jakość tego nagrania, jak już powiedziałem, będzie nieciekawa. Chociaż wydawało mi się, że będzie dosyć jasno i będzie fajnie widać tą mgłę. No niestety tak nie jest. Natomiast, tak jak powiedziałem, liczy się ten przekaz, więc nawet jak będziecie sobie oglądać, możecie nawet nie patrzeć na to, co się dzieje na ekranie, ale po prostu posłuchać moich słów, ponieważ tak naprawdę chciałbym wam nieba przychylić i powiedzieć wam, kurde, róbcie to, naprawdę róbcie, warto. Warto wiedzieć, jak jest i po co się żyje i w ogóle, żeby to życie było szczęśliwe nasze. Tylko jest szczęśliwe wtedy, kiedy faktycznie jesteśmy wojownikami. No naprawdę. Bo jak już kiedyś wspominałem, razem z Chris, my żeśmy wiele ścieżek przerabiali, różnych, bardzo wiele. I byliśmy w różnych miejscach, w różnych światach i tak dalej. Oczywiście jest to dla was pewnie niezrozumiałe, no bo nie może być inaczej, ale nie ma znaczenia. Chodzi o to, że naprawdę wy możecie, drodzy widzowie, stać się tymi wojownikami. Możecie to wszystko rozpracowywać. Tylko żeby to zrobić, trzeba mieć solidne fundamenty i motywację. Trzeba się przewartościować. Co jest dla was istotne? Czy chcecie przeżyć swoją śmierć i żyć dalej? Czy chcecie rozwijać swoją percepcję na niebotyczne poziomy? Czy to was nie jara? No, musicie sami sobie odpowiedzieć, ponieważ, no właśnie, jeżeli nawet was to jara, to też trzeba wiedzieć, dlaczego was to jara, a dlaczego innych to nie jara.
No jak to? Dlaczego nie chcą podjąć się wysiłku, trudu, aby spróbować, bo co? Podejmą się, będzie ciężko, im się nie uda i dlatego już z góry zakładają, że nie ma sensu. No wiecie, różnie, różnie to może być, ale warto zagłębić się w sobie, w swoje serce i zadać sobie pytanie, jak chcę, żeby moje życie wyglądało. A wówczas zrobić wszystko zgodnie z decyzją, którą się podejmie. Jeżeli chcesz być człowiekiem, mieć zwykłe tam życie ludzkie, podejmij taką decyzję i idź w to. Ale już czarownictwo, wojownictwo sobie zostaw w pieruna. Oczywiście możesz sobie tam korzystać, ale nigdy nie wejdziesz w to na maksa i nie będziesz wiedział, co to znaczy odwiedzać inne światy, żyć w innych światach, przemierzać czas i przestrzeń. No takie rzeczy już są dla ciebie niedostępne praktycznie, więc tutaj no każdy musi wiedzieć, po co to robi, a jak już wie, to motywacja, cały czas motywacja. No, zobaczcie, jak ciemno. O kurde, teraz ja nie trafię do domu. O ja pierniczę, ale tu jest masakra jakaś. Szkoda, że nie mam latarki. Już kiedyś nagrywaliśmy filmy, była latarka, ale niestety słabo oświetlała. Nie było tak dobrze. Okej. No i teraz tak. Jeszcze raz wspomnę o tej śmierci. Naprawdę, ta śmierć jest tak istotna, tak ważna, ponieważ no naprawdę my nie możemy się czuć nieśmiertelni. Naprawdę nie można się tak czuć. Pamiętajcie, w życiu śmierć jest pewna. Jest najpewniejszym doświadczeniem, jakie każdy z nas będzie miał okazję doświadczyć. No i ogólnie można sobie tam różnie to wszystko wyobrażać, tłumaczyć, ale my, jako wojownicy, my sobie nie wyobrażamy, my nie, wiecie, teoretyzujemy na ten temat, tylko my w to wchodzimy i badamy bezpośrednio, doświadczalnie. My mamy pewność co do zjawisk, które nas dotyczą. No jeżeli nie mamy pewności, to tą pewność nabieramy, ale chodzi o to, że my to weryfikujemy na 100%. Nie ma tutaj miejsca na tej ścieżce, o której ja wam opowiadam, na to, aby żyć jakimiś halunami, wyobrażeniami. Nie ma to nic wspólnego z jakąś chorobą psychiczną, że nam się coś wydaje, że raz jesteśmy, kurde, i kimś innym, czy nie. Jak mówię, że jesteśmy kimś innym, to jesteśmy kimś innym, a nie, że nam się wydaje, że nim jesteśmy. Rozumiecie, jest różnica. Tak czy inaczej, jeżeli ja jestem kimś innym, no to wiem, że jestem kimś innym i nie będę udawał tego, kim nie jestem. No, na przykład.
I tak jak już wam kiedyś wspominaliśmy, czarownicy z naszej grupy cechują się tą trzeźwością, tą przenikliwością świadomości, która pozwala im właśnie w sposób no taki kontrolowany dotykać tych rzeczywistości, wiedzieć, gdzie są, po co są, kiedy są i tak dalej. Bo niekiedy, jak się trafia do innych rzeczywistości i doświadcza się różnych innych światów i również innych istot, no to można byłoby się w tym teoretycznie zatracić. No i właśnie tutaj polega na tym to wszystko, aby się nie zatracać, tylko aby się odnajdywać. No, ale ciemno już całkowicie. Słuchajcie. O, teraz jest chyba dobre ćwiczenie na, wiecie, na ćwiczenie wewnętrznej ciszy. Tak, no to teraz zamykamy oczka i co? Jakąś medytacja. O, jedzie jakiś tam samochód, zobaczmy. Tak, świeci się, pięknie. Chociaż coś, o kurde, on tu jedzie, to prosto na mnie. Ale jajca. No dobra, o kurde, jakaś zwierzyna. Słuchajcie, muszę odłożyć telefon, bo się tutaj dzieje dużo. Nie wiem, kto tu jedzie w środku nocy, w środku lasu jest, ale chyba zabłądził. A poza tym pod jego reflektorami zauważyłem jakieś dzikie zwierzę. No, w każdym razie nie wiem, jak z tym materiałem, muszę jeszcze przejrzeć, czy czegoś tam nie dopowiedziałem. Być może czegoś nie powiedziałem, a chciałem. Tak czy inaczej jadę na spontanie, jak zawsze. A w odsłonie gimbalowej jest zawsze tak właśnie ciekawie. Bo tak jak powiedziałem, skupienie trzeba mieć wszędzie. Głowę dookoła oczu, oczy dookoła głowy. No i wiecie jak jest. Kto nie próbował, ten nie wie. A ja polecam. Jest ciekawa przygoda. No dobra, moi drodzy, tam jest też jakieś światło. Niech was prowadzi na waszą ścieżkę wojownika. Stańcie się wojownikami. Polecam oczywiście zrobić afirmację wojownika. Może być wam bardzo pomocna. Może was zmotywować do działań. Albo wiecie co? Jeszcze, żeby było lepiej, to nie. Ja muszę wyjść z tego lasu na światło jakieś dzienne, czy tam jakieś sztuczne, ale żebyście widzieli, kto do was w ogóle gadał. Tam jest samochód jednak. A to nic, dobra, zapauzuję i widzimy się pod latarnią.
Okej, jestem z powrotem. Ostrości jako tako chyba nie ma. Jest bardzo słaba, nieważne. Ale widzicie, tutaj mówił do Was Robert Noble. No właśnie, jeszcze na koniec taki tekst, który <laughs> pojawia się na kanale za sprawą w sumie Miłka. Jeśli chodzi o bycie wojownikiem, to albo grubo, albo wcale. Właśnie o to chodzi. To jest to, o czym wspomniałem, że trzeba w to wejść na maksa, na 100%. Jeżeli nie, to po prostu wszystko się rozejdzie jak guma w gaciach. No ale to chyba już jest takie oczywiste dla niektórych, co? <laughs> No dobrze, pozdrawiam Was wszystkich, drodzy widzowie. Szczególne podziękowania dla wspierających. Na pewno na koniec tutaj wbiją. No i cóż, będę się z Wami żegnał. Troszkę przemarzłem, ale warto było. Zawsze fajnie jest dla Was nagrywać materiały. Czerpię z tego ogromną radość, chociaż czasami mam wrażenie, że tak peplam od rzeczy. No ale co tam, jest fajnie. No dobra, czyli albo grubo, albo wcale. No to do zobaczenia w następnej odsłonie. Cześć.